Immersja to coś, co twórcy chcą zapewnić w każdej produkcji. Jednym z najlepszych rozwiązań jest wykorzystanie wirtualnej rzeczywistości. Ta technologia umożliwia dogłębne zanurzenie się w świecie gry, a jeśli warstwa audiowizualna będzie odpowiednio dopracowana, to można wręcz na chwilę zapomnieć o rzeczywistości. Co roku na najpopularniejszych platformach pojawiają się coraz bardziej oryginalne propozycje, a deweloperzy zaskakują innowacjami. Co przygotowali tym razem? Tego dowiecie się z tego zestawienia najciekawszych gier VR, AR, które ukażą się do końca 2025 roku. Human Within. Jeśli masz dosyć standardowych produkcji, to lepiej przygotuj się na to nietypowe połączenie. Powyższa pozycja to miks filmu aktorskiego nagranego metodą 360 stopni oraz gry. Najważniejszym jej elementem jest narracja oraz możliwość podejmowania znaczących wyborów w przeszłości, które wpłyną na teraźniejszość bohaterów. Poza tym tytuł oferuje zagadki logiczne. Skojarzenia z Her Story są tutaj jak najbardziej na miejscu. Czy to zapowiedź powrotu gatunku? Arken Age. Przygodowe, dłuższe gry w wirtualnej rzeczywistości to pozycje, które są bardzo wyczekiwane. Choć powstaje ich coraz więcej, to na ten moment nie można mówić o nadprodukcji. Rok 2025 w świecie VR rozpocznie się z przytupem. Gracze otrzymają tytuł, który oparty jest na fizyce, zapewnia zróżnicowany gameplay oraz ma być regrywalny. Poza ekscytującymi walkami z przeciwnikami i bossami, możliwe będą także wspinaczki, wytwarzanie i rafinacja unikatowych przedmiotów oraz konstruowanie własnych broni. Wszystko to wzbogacone o warstwę fabularną oraz szerokie możliwości eksploracji. All On Board. Gry, które umożliwiają wspólne sesje w planszówki wraz z przyjaciółmi, to nie nowość na rynku, ale The Game Kitchen, deweloperzy tego tytułu, chcą zrobić to lepiej. Dopracowany system rozgrywki w trybie Mixed Reality, przyjazny interfejs oraz znane tytuły, takie jak Terraformacja Marsa lub The Binding of Isaac 4 Dusze, to najważniejsze elementy, które pojawiają się w zapowiedziach. Wspaniałym rozwiązaniem jest także możliwość grania w daną pozycję, gdy tylko jedna osoba posiada ją na własność. Ja czekam z niecierpliwością. Warto dodać, że na Meta Quest Store można już ogrywać demo. Cave Crave. Jeśli lubicie poczuć dreszczyk emocji i zawsze chcieliście spróbować swoich sił we wspinaczce oraz czołganiu się po jaskiniach, to ta produkcja umożliwi Wam sprawdzenie się w bezpiecznych warunkach. Powyższy tytuł zaoferuje wiele godzin zabawy w krętych i tajemniczych przestrzeniach. Jak wynika z opisu oraz trailera, będziemy mieli za zadanie odkryć ich tajemnice. Trasy mają zawierać pułapki i przeszkody, a my za pomocą sprytu spróbujemy je omijać. Dodatkowo twórcy obiecują podwodne komnaty, co może wskazywać na to, że poza czołganiem się możliwe będzie także pływanie. Gra zapowiada się intrygująco.
Prison Boss Prohibition. Prowadzenie nielegalnego biznesu, ale bez realnych konsekwencji? Ta humorystyczna produkcja właśnie to nam umożliwia. W grze wcielimy się w sprzedawcę sklepu. Ma on za zadanie wytwarzać przedmioty, którymi lepiej, aby nie zainteresowała się lokalna policja. Musimy działać szybko, ale nie dać się złapać. Warto dodać, że jest to kontynuacja udanego Prison Boss VR. Ta część została wzbogacona w tryb co-op, więc do zabawy możemy zaprosić bliską osobę lub grać z wylosowanym partnerem. Voxel Project. Gratka dla fanów wokselowej grafiki. Ta produkcja zaprezentuje nam dwa tryby, Siege oraz Sandbox. W pierwszym trybie głównym zadaniem będzie pokonywanie fal przeciwników oraz obrona swojej fortyfikacji. Drugi tryb zaoferuje swobodną rozgrywkę, w której możliwe będzie tworzenie swojego świata, ale także totalna destrukcja. Wykorzystanie fizyki z pewnością sprawi, że tryb Sandbox będzie jeszcze bardziej satysfakcjonujący. To idealny projekt, który w wirtualnej formie zastąpi tzw. Rage Room. Rival Stars Horse Racing VR Edition. Czy mamy tutaj fanki lub fanów jazdy konno? Jeśli tak, to przygotujcie się na wersję VR ciepło przyjętego tytułu z 2020 roku. Już wkrótce będziecie mogli w niezwykle imersyjny sposób prowadzić swoją własną stadninę, opiekować się końmi, przygotowywać się do zawodów oraz oczywiście rozgrywać turnieje. Pomimo obecnych elementów rywalizacji, twórcy obiecują, że gra nie będzie wywierać dużej presji w formie zadań i zaoferuje dużą dowolność. Golel. Ten dungeon crawler w stylu fantasy może być pozytywnym zaskoczeniem w świecie wirtualnej rzeczywistości. Dodatkowo, jeśli nie posiadacie gogli VR, to istnieje możliwość zabawy bez nich. Tworzy go samodzielny deweloper Ofer Rubinstein, a mimo to gra wydaje się naprawdę rozbudowana. Rozgrywka ma bazować nie tylko na walce, ale także na wykorzystaniu otoczenia w sprytny sposób. Chcesz otumanić wroga, zrzucając na niego regał z książkami? Nie ma sprawy. Odrzucenie szkieleta w pułapkę za pomocą kopniaka? Ależ proszę. Na Steamie dostępny jest demo. Pool of Madness. Graliście kiedyś w bilard? Jeśli tak, to ta pozycja zmieni wasze spojrzenie na tę spokojną i przyjemną rozgrywkę. Powyższy tytuł jest retro horrorem w stylu Lovecrafta, w którym poza wbijaniem kul zajmujemy się rozwiązywaniem historii załogi statku. Co w tym trudnego? Podczas rejsu powoli popadamy w obłęd. Nadprzyrodzone sytuacje są tutaj na porządku dziennym, a my płyniemy i nie mamy możliwości ucieczki. Aby uspokoić istoty z zaświatów, będziemy musieli odprawić niejeden rytuał. Brzmi ciekawie? Twórcy udostępnili demo, które pozwoli poznać przedsmak tego niezwykłego klimatu. Deep Cuts.
Jeśli lubicie sztukę filmową i akcję, to Deep Cuts najprawdopodobniej przypadnie Wam do gustu. Cała historia opiera się na przemierzaniu wirtualnych światów wzorowanych na dorobku filmowym głównej bohaterki i jej partnera kreatywnego. Już sama sceneria i klimat gry jest niezwykle intrygujący i zachęcający, a jest tego o wiele więcej. Tytuł oferuje system walki, elementy logiczne, podczas których trzeba będzie wykorzystywać otoczenie oraz oczywiście warstwę narracyjną. Elementem, który mnie zaskoczył i poniekąd przywiódł na myśl skojarzenia z Cyberpunkiem 2077 i mechaniką braindance'ów, jest cofanie czasu. Ta opcja pozwoli na wprowadzenie zmian w montażu filmu i w ten sposób pomoże rozwiązać zagadki oraz pokonać przeszkody na naszej drodze. My Monsters. Na koniec zostawiłam jedną z najciekawszych propozycji. Ten tytuł zapowiada się fantastycznie.
You are not alone.
Przygodowa gra akcji, która ma mieć psychologiczną warstwę narracyjną.
The Cave of Old Dreams welcomes you.
Deweloperzy wspominają, że będziemy mogli zgłębić największe potwory w historii ludzkości, czyli lęk, strach i samotność.
Every traveler manifests his monster in Onirium. With this little creature, you are able to explore these domains.
Ma to nas skłonić do refleksji nad swoim życiem.
You are on this journey together.
Dodatkowo warstwa wizualna jest w pełni ręcznie namalowana, co podbija wartość artystyczną.
Lodi is made from your feelings, traveler.
Na sklepie MetaQuest można znaleźć demo wspomnianej produkcji, a te zbiera bardzo dobre opinie.
It carries a piece of your spirit.
Choć większość z przedstawionych tu gier jest dość niszowa, to moim zdaniem wyróżniają się oryginalnością. Nadchodzący rok zapowiada się bardzo zróżnicowanie i każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Na ten moment możemy zagrać w dema części z wymienionych propozycji i samodzielnie je sprawdzić. Jeśli podobają Wam się tego typu zestawienia, to zachęcamy do pozostawienia subskrypcji kanału. Jeśli to zestawienie przypadło Wam do gustu, zostawcie łapkę w górę. A czy wy gracie w gry w wirtualnej rzeczywistości? Jeśli tak, dajcie znać, za co je doceniacie.